Na co dzień w pracy, w moim gabinecie i pośród pacjentów jestem doktor Wielkobuczek. Jednak kiedy zdejmuję kitel, w domowym zaciszu jestem przede wszystkim mamą mojego Dziubdziusia, taką jak wszystkie. Stąd dobro mojego dziecka, jego edukacja i dobra zabawa są dla mnie podwójnie ważne i wybieram jedynie to, co najlepsze. Dlatego nie waham się, by mojemu dziecku podać Nie jedz tej książki od wydawnictwa Galeria Książki. Dziubdziusiu? Dziubdziusiu? Nie jedz tej książki! Czy wiecie, że normy dla okołoliterackich publikacji dla dzieci są o kilkaset razy bardziej restrykcyjne niż dla takich publikacji dla dorosłych? Od dwudziestu lat praktykuję bukową medycynę. Badam najnowsze zdobycze wydawnicze i codziennie kontroluję ich jakość. Będąc z zawodu specjalistą w dziedzinie bukologii, wiem, jak ważne jest, by nasze dzieci mogły dobrze się bawić i kreatywnie wykorzystywać swój czas. Dlatego wybieram Nie jedz tej książki, bo jest bezpieczna, sprawdzona i smaczna. Wróć! Jest źródłem pozytywnych emocji u dziecka. Światowa Organizacja Bukologii zaleca, aby dziecko w swojej diecie codziennie dostawało produkty urozmaicające jego zabawę. Zostaw! Zo- zostaw! Dziubdziusiu! Nie jedz! Nie jedz tej książki! A nie jedz tej książki daje nieograniczone możliwości zabawy. Można ją drzeć, można po niej rysować, można ją ochlapać, można ją zdobić. Zawiera mnóstwo zabawnych i naprawdę wartościowych zadań dla dzieci w wieku szkolnym i nie tylko. To właśnie ja, doktor Wielkobuczek, przed każdą mamą upewniam się, że taka publikacja jak Nie jedz tej książki spełnia wszystkie wymagania. Bo wiedzcie, że ja wybieram jedynie najwyższą jakość. O proszę, jak pięknie się bawi! Jako zawodowa mama i jako lekarz polecam Wam Nie jedz tej książki od wydawnictwa Galeria Książki. Dziubdziusiu, ta książka nie jest do jedzenia! Nie jest do jedzenia! Rekomendacja doktor Olgi Wielkobuczek. I co, Dziubdziusiu, przyznaj, że podoba Ci się ta książeczka?